Cześć, tutaj Danio, a ze mną jest Geoth. Przywitaj się.
3, 4.
Czekaj! Cześć, tutaj Danio i on mnie właśnie strollował i pół serduszka mi zostało, a ze mną jest Geoth. Cześć, witam was.
Troll!
Jaki troll. Trollowałeś mnie. O, gdzie ja jestem? Tepnę się do ciebie.
Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu i będziesz lizać buty. Chodź tu.
Dobra. Dobra, czekaj, poliżę ci buty.
Gdzie jesteś?
Dawaj, liżę ci buty.
Gdzie ty jesteś? Niewidzialny jesteś, ej.
Jak niewidzialny.
Ty jesteś. Dobra, witam was, ja jestem Geoth, a to jest...
To jest Minecraft na wesoło.
A to jest Danio!
Witam was.
A to jest Minecraft na wesoło, no. Jesteś Minecraft na wesoło, cholera.
Ej, chcesz miecza dostać?
Nie.
No to idziemy do jaskini, którą znalazłem.
Nie kłamiesz?
Nie?
Jasne.
Tutaj mam urosła trzcina.
Eustachy.
Stasiu! Stasiu! Masz chleb?
Ja cię znam?
Nie wiem.
No.
A ja cię znam?
Znam kubeł.
Bogusław.
Szmato.
Ej, to ty mnie kryjesz, ja biorę żelazo.
Ja cię nie będę krył, bo mnie te kliperki rozwalą.
A gdzie one są?
I pochodni nie wziąłeś, cieniasie.
Bo nie wziąłem pochodni.
Pochodni.
Pochodnia.
Pochodni. Będzie ciemno jak w dupie.
No to idź po pochodnie.
Fuck you.
PZU.
Dobra, ja jestem gościem.
Jaki cheater.
Dwa staki. I daj mi 50, bo mi zabrałeś. 64 znaczy się.
Jak tyś mi to dał?
Normalnie ja mam tumany i tams.
Ale to jak mi to już dałeś?
I tems.
O, grzybki! Zbieraj grzybki, zrobiłem sobie zupkę grzybkową.
Sam się. Zbieram węgiel.
Ja żelazo.
I do lawy wpadną. Nie!
Co?
Nie! Znowu mnie strollowałeś, trollu jeden zasrany.
To jest troll. Trolujemy trolla.
Trolujemy trolla.
<laughs>
Chciałbym strollować JJ Jokera.
A ja Brema.
Nie uda ci się to.
A tobie JJ Jokera się nie uda.
Uda. Bo już go 5 razy strollował, on mnie 5 razy zbanował.
Yes. <laughs>
On jest tym adminem. Nie?
Co, na serwie?
Ha, cięcie.
Ej, nie słychać cię. Nie słychać cię. To teraz mamy cięcie. Was po krótkim cięciu mieliśmy coś z głośnikami. Już jest dobrze.
Słuchawka i głośniki mi się zjebały.
Zbieraj węgiel. O, żelazo.
Węgiel to jest złoto.
A ja złoto gdzieś tu widziałem. Tylko już nie pamiętam gdzie.
Aha. Po co ten węgiel zbieram?
Żeby zrobić pochodnie.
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 Ej, gdzie jestem? Mamo, ratuj.
Kurde, ja tym nowym kilofem to rozwalam zamiast tym zniszczonym prawie.
Ja wszystko tym kamiennym rozwalam.
Grasz na hardzie?
Nie wiem. Bo na pokojowym.
To zagrać.
Teraz dam sobie na chatę.
Taki typu. A włączyłeś potworki.
Tak, bo gdzie... O! Nie. To te bluzgające się piczki.
To fajnie zabrzmiało. O nie.
O, i znalazłem ukrytą tę kopalnię.
Ukryto mnie kopalnię, dobra.
<laughs> Ukrytą nie kopalnię. Tylko, że trzeba się poślizgnąć na wodzie.
Ukryto mnie kopalnię, kopalnię.
Fajnie, co nie?
No. <gasps> Ukryte kopalnia. Ja do wody wlatuję, najwyżej mnie tepniesz. O, yeah. I do lawy wpadnę. Nie!
Przeżyłeś.
No to muszę przeżywać, nie? Dobra, tam nie ma co kopać, chodź na drugą stronę, chodź jest druga strona.
Dobra, to nic nie. No tam dalej.
To idziemy, nie?
No. O, przeszłam, przeszłam, przeszłam.
Ja tam nie dojdę.
O, w dupę! Shift.
Wow, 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 wow. Wow. No idź!
No idź tam na dół. Prowadzisz.
Jestem. Jakoś wyjść nie
Ej, tepa.
Ej, ten Je! Szkielet i zombie!
O, zombiak.
Szkielet i zombie! Szkielet, o i pająk! A nie, to ty.
No jaki frajer.
<laughs>
Ej, czemu ta pochodnia się świeci? A nie, świeci.
Czemu ta pochodnia się świeci, ale się nie świeci, nie?
No tak u mnie było.
Złoto znalazłem, fajne tu złoto jest. O, fucking shit.
No to czy mówię o tym właśnie złocie? Ej, to kryj mnie.
A, ja je zbiorę.
No, o, jeszcze tu jest, o. Trzeba zejść na dół, bo zrzuciłem je.
Ja to żelazo sobie kopię. Patrz, jak śmierdzę.
Aha. No kurde, nie... Kurde. Żelazo, widzisz, znalazłem.
Też znalazłem. Jestem głodny. A ty?
Ja, o, drugie złoto, o, jakie ja mam szczęście, o, ja cię kręcę.
Gdzie ty to masz? O no.
Dobrze, że nie kopałem pod sobą. Nad sobą. Na mnie by krawędź spadł.
O, znalazłem ten redstone. No to się kupię żelazny.
Aha.
Miło wiedzieć.
No.
Już mam 27 redstone.
Czego?
W ogóle mam 13 malutko. Ile masz złota?
11.
A ja jedno.
<laughs>
Frajer. Mam za to więcej żelaza.
Ja mam... Nie, ja mam 7 złota. 11 żelaza.
Ja mam 50 żelaza.
Nie, creepera widzę.
Ja chcę kliperka. Ja lubię się bawić z kliperkiem.
Tam jest.
Daj mi go.
Tam gdzieś jest, tam gdzieś. Widziałem jego ryja.
O, no jest. Cześć, klipuś. Wybuchaj. Ej, czemu on dwa klocki tylko zniszczył?
Bo to jest creeper.
O, fuck. Fuck. Kostki się na mnie rzucają. I to jeszcze dwa, dwóch na jednego, tak sobie pogrywacie. Coś mnie bije.
O, grzybki.
Ej, czemu ja dedłem?
Szkielet się zastrzelił.
Jaki żal. Czekaj, tepam się do ciebie.
Pa, ja będę snajperem. Tepaj się.
Dawaj moje itemki.
Redstone.
Ej, on tu jest! Dziecko!
No wiem, ja tutaj się kryję, będę snajperem, o tej redstone'a sobie biorę.
Ej, czemu on mnie bije? Gdzie on jest? Ja wychodzę z serwera.
O, tam jest, widzę go, widzę go. Ja leży.
Ej, daj mi coś, te moje itemki.
Ja twoich tanków nie mam.
No to gdzie one są? Aha, tu są. Pochodnia.
Bochodni.
Pochodnia.
Bochodni. Orientujesz się, ile już nagrywamy?
Ej, masz żelazo? A nie. Nie, chyba już 4 minuty.
Tylko koło.
Zrób cięcie i sprawdź.
Dobra. To robimy cięcie. Spotkamy się po krótkim cięciu.
Ja tu robię.
Cześć, witamy was po krótkim cięciu. Musieliśmy sprawdzić, ile trwa filmik. I to trwało bardzo, bardzo krótko.
A jasne.
Tylko 9 minut.
A jasne. 109 minut.
<laughs>
<laughs> Ja słyszałem 109 minut.
9.
109.
109 to ty masz w pszczole.
Ej, dobra, to wracamy się, albo kończymy tutaj odcinek.
Kończymy tutaj, a drugi tu zaczniemy.
Poczekaj, jeszcze teraz pochodzimy na 9 minut, a do 12 tak musimy mieć.
Czemu do 12, a nie więcej?
No bo zawsze tak do 12 nagrywamy, nie?
Dobra, to pokupiemy to minie 12.
Szkielet, widzę szkieleta, haha.
Gdzie jest?
Tutaj koło mnie.
A to ja kopię węgiel, nie będę szedł. You are dead.
Leży.
A może ty leżysz sobie?
Nie, creeper i zombie, nie, ja stąd uciekam.
O, to ja chcę.
No shit, creeper mnie goni, ja pierdzielę.
To tepaj się do mnie.
Pani tutaj do dziury, pani tu creeper do dziury, tak, no, jest, pięknie, jepsi. Ale się i walnął, rozwalił.
Gdzie ty jesteś?
Ależ emocje, o widzę. Wow, wow, wow.
Co tam jest?
Ale miałem klatkowanie, wow.
Ej, weźcie. O fuck, ile ich tu jest?
No właśnie też się zdziwiłem. No, jebie zaradny, nie?
A tu kto tu wybuchnął?
Masz jakieś jedzenie?
Nie.
Ej, no to kurde, trzeba tutaj zakończyć odcinek, tak mi się...
Czekaj, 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 czekaj. O, mam. Tylko jak to załatać? Dobra, koblem zakopiemy.
Zabiłeś?
Czekaj, proszę, mięsko zombiaczka.
Dobra, za dużo jabłek wziąłem trochę.
Dobra, może być. To teraz idziemy do nich i...
Ale ty śmierdzisz.
A ty też jebiesz. Ej, czemu ja mam 64 jeszcze jabłka?
Jakiś smród koło ciebie lata. A obok mnie...
Koło ciebie też.
Kurde, ja też śmierdzę.
Czemu jak nie mogę być?
No bo się nie myłeś.
Nie, bo ty...
Szkielet!
Ej, wiesz, że ja cię biję?
Tak, kurde.
O, spadłem.
Gdzie ty jesteś?
Spadłem.
Jeszcze szkielet tylko został nam. No gdzieś tam wszedł.
No, tędy.
No jak?
Normalnie.
A bo ty coś załatałeś to, kurde, synek.
Nie to.
Co?
Ja tędy weszłem. Ej, pa.
Mnie ktoś nawala.
Ej, Creeper za tobą był!
O, ja pierdzielę. Mam dwa serduszka.
No to się ciesz.
Oh shit.
Ej, fuck, co mnie bije?
No właśnie nie wiem.
Czekaj, wyjdę i wejdę.
Left the game.
What the fuck? Ej, to zbieramy te pajęczyny, żeby zrobić łóżka.
No.
I zbieramy tory. Sorry.
A ja miałem szczęście, kurde, że Creeper mnie nie dednął.
No właśnie. To podziękuj Panu Jezusowi.
Panie Jezu, przyjdź. I tam Creepera widzę, on idzie do mnie.
Nie wodą.
A i ja ludzie.
Cześć, Klipek, wydup, wydup, wydup.
Wiem, widzisz, zabiłem Felpa.
Prawie. Ej, zbieraj tory.
A dobra, no zbieraj, to jest dobry pomysł, te tory.
Potem sobie coś zrobimy z toru.
Ja cię kryję.
Chyba od tyłu.
No, od tyłu.
To się od przodu kryje.
Dobra, tam nie idę, tam jest lawa. Dobra, robimy cięcie. Cięcie.
Dobra.
Cięciwa.
Dobra, zaczynamy. Po krótkim cięciu. <gasps> O! Moje, moje, moje! Moje! I zły.
A, dobra.
Ciota.
Posil się.
O! Cześć! Cześć! Też cię kocham. Mam.
Szkala.
Daję ci całuski, proszę, proszę. Masz. I znowu masz diamenty?
Nie.
Kurde, bo tam jest obsydian.
Gdzie?
No tutaj.
No. Fajnie.
Fajnie wiedzieć.
I to czekaj, to my tutaj będziemy się z wami żegnać. W następnym odcinku tutaj będziemy kontynuować naszą wyprawę.
Czekaj. Bo ja tu kopię. O, lapis lazuli.
Auć.
To my się z wami żegnamy. Był ze mną Geoth.
I Danio.
Cześć, na razie.